Cześć Wam! Witam Was 10 stycznia, poniedziałek. Zobaczcie, krecik powyciągał mi tutaj cebulki narcyzów. Będę musiała pozabierać sobie do doniczki, ale to nie o to chodzi. Będziemy pobierali tą ziemię i zbierzemy sobie nasiona z rutewki dwuskrzydłowej. No i dzisiaj ją wysiejemy. Także idę pozbierać. Ona do tej pory jest, te nasionka są jeszcze na krzaczku. Przeszły same sobie stratyfikację i będziemy siali rutewkę. No i zobaczcie, krzaczek nam się od śniegu poprzewracał. Tutaj mamy nasienniki, także pozbieram. Ziemię z kretowiska wezmę, jest najlepsza. I oczywiście to będzie ziemia gruntowa, taką w jakiej rośliny właśnie rosną w ogrodzie, czyli najlepsza, z najlepszymi składnikami, jakie właśnie roślina potrzebuje. Także zaczynam wysiewy. No i tutaj mam część nasionek wyzbieranych, strasznie są mokre. Byliny potrzebują stratyfikacji, czyli mogą przejść sobie same właśnie na matecznej roślinie, wcale nie musimy wcześniej zbierać, chyba że nie zdążymy i opadnie, ale to pod mateczną wtedy zaczną ładnie kiełkować. Tutaj mam pojemniczek z ziemią właśnie z kretowiska i te nasionka nie oskubuję z tej głównej łupiny, ponieważ już ja sprawdzałam, ja już mam na ogrodzie łączkę z tyłu za domem i wciskam, leciutko przykrywam. Nie podlewam od razu, ponieważ nasiona są bardzo mokre i ziemia również jest wilgotna, także nie potrzeba podlewania. No, nie będę Wam nagrywać, jak dalej będę wtykać. I tak nasionka zostawione postoją sobie z 2-3 dni i dopiero zacznę wtedy delikatnie zraszać ziemię i podejrzewam do 2 tygodni już zaczną pięknie kiełkować, bo jest w domu cieplej, a później je przeniosę do ogrodu zimowego na chłodne stanowisko, będą się hartować, nie wyciągać. W tamtym roku siałam, nie, przepraszam, 2 lata temu, to zdarzyło się, że już pod koniec lata któreś tam okazy młode zaczęły mi kwitnąć, ale tak przeważnie na drugi rok od wysiewu roślina już ładnie kwitnie. Powiem Wam, że też nie jest 100% uzyskania matecznego koloru, ponieważ większość z wysianych właśnie wtedy moich roślin, jedna jest bardzo zbliżona do koloru białego, także dlatego sieję, ponieważ mam rutewki jeszcze orlikolistne, tej dwuskrzydłowej białej nie mam, nie zakupiłam jeszcze.
bo nie było okazji, żeby było więcej sadzonek, których nie mam w ogródku, a za samą jedną sadzonką pisać nie będę, żeby mi wysyłali. Także już mam właśnie kolor zbliżony bardzo do białego. Zobaczymy w tym roku, bo w tamtym roku pierwszy raz pokazała kwiata, a sobie nie zaznaczyłam. Także będę czekać właśnie, czy uzyskam typowo biały kolor, czy po prostu jakiś taki zbliżony do matecznej. No, także roślinki zaczną się może nam pokazywać do 2 tygodni. Byliny można już sobie wysiewać, a żeby nam się nie wyciągały, później przenosimy do jasnego, chłodnego pomieszczenia. Na dzień oczywiście mogę to wystawić sobie do ogrodu, ale nie musiałabym wtedy wysiewać tego w doniczce. Ja po prostu chcę już podpędzić. Tak samo liliowce już się moczą. Zdarzyło mi się, że liliowiec wysiany w listopadzie zakwitł mi już w lipcu, także 7 miesięcy, 9 przepraszam, od nasionka do kwiatka jest możliwe. A teraz Was zapraszam na krótki filmik o arum. A tutaj mamy arum. Ostatnio zostałam poproszona, żeby co nieco o nim nagrać. Oj, co można o nim powiedzieć? Roślina lubiąca wilgotne podłoże. W tej chwili tutaj zobaczcie, po lewej stronie mam Gunnerę manicata, ona cienia nie robi, także zimą ma słoneczko. Teraz w tej chwili jest wyłożony od mrozu, od śniegu, ale on ładnie wstanie. Ma bardzo piękne liście, takie garbowane z białymi pasami. Roślina kwitnąca końcem maja, zależy jeszcze jaki maj, początek czerwca. Wysiewać ją można bezpośrednio do gruntu. Ona jeżeli przekwitnie, zaczyna zawiązywać takie, to takie kolby powstają w kolorze czerwonym. Postaram się znaleźć zdjęcia i Wam je przedstawię. Jeżeli właśnie zaczynają kolby dojrzewać, w sezonie letnim ta roślina traci całkowicie liście i wystają tylko właśnie czerwone kolby. Wysiewa się bardzo, ptaki bardzo lubią roznosić jej nasiona. I zobaczcie, to są siewki z tamtego roku. Zobaczcie, ile tego tutaj zostało. Ile tego tutaj jest. Nie musimy w ogóle przykrywać nasion. Nie wiem, może postaram się... O, mam nasionko. Zobaczcie, tak wkiełkuje nasionko na leżąco, właśnie leży sobie tylko i kiełkuje. Także samo usamodzielni się, złapie korzonkiem grunt i będzie rosło.
Tutaj mamy mateczną roślinę, ma 6 lat, 5-6 lat, z małej sadzoneczki. Coś mi ostrość ucieka, o, złapało. Latem ona oczywiście nie może być na pełnym słońcu, także u mnie robi gunerka cień, a jeżeli macie możliwość, to w tej chwili, żeby przed nią rosły drzewa liściaste, które gubią liście, a na lato, żeby ta roślinka nie była na pełnym słońcu, drzewa liściaste po prostu, żeby ją zacieniały. No i jeżeli one, te kolby już zaczynają, są dojrzałe, mocno takie czerwone, one się po prostu łamią, nasionka się wykładają na ziemię i się osypują właśnie, zobaczcie. Później się ładnie sieją <laughs> i właśnie pod koniec lata ta roślina wypuszcza ponownie nam piękne liście. Te liście są malutkie w tej chwili. Te również. Tutaj ma naprawdę olbrzymie liście, dorasta do 60 cm. Tu również Wam wkleję zdjęcia, jak kwitnie. Kwiaty ma schowane tutaj między listkami, nie są bardzo widoczne. Kolor biały, przynajmniej w tej odmianie, bo mam z kolorem również różowym. Jest u mnie w ogrodzie również arum plamiste, ale te inne arum właśnie mają listki teraz uśpione, zimują bezlistnie w gruncie. Dopiero na wiosnę zaczynają wychodzić kwiaty, jak również liście. Co można jeszcze powiedzieć? Macie pytania, to się pytajcie o dane rośliny, czy mam, jak je uprawiam. Zobaczcie, tutaj jest główna kępa, aż tam jest pełno tych siewek. Jest no dosłownie już z 1,5 na 1,5 są siewki. Z nasion może zakwitnie Wam po 6 latach. Nie wiem, ale jako siewki malutkie, no tutaj mamy, w tamtym roku się wysiały, także tak wyglądają i zanim one dojdą do fazy takiej kwitnącej, troszeczkę czasu nam to zajmie. Tu widzę właśnie przekwitnięty, o, już Wam pokazuję. Tu mamy pozostałości. W środku są nasionka, przeważnie to jest to pomarańczowe, to jest ich osłona, a w środku znajdują się po 2-3 nasiona. Zaraz spróbujemy, to jest strasznie mokre, takie papkowate. Tu mamy nasionko, tu w tym miejscu i wystarczy, że tylko to będzie leżało. Wcale nie trzeba oczyszczać. Zobaczcie, ile tego tu leży. Wcale nie trzeba właśnie tego oczyszczać. To samo od siebie Ładnie wykiełkuje. O, tutaj zobaczcie, jaka duża już sadzoneczka. Także będę pobierała w tym roku sadzonki, bo tutaj mam tego za dużo. Te młode gdzieś sobie gdzie indziej poprzesadzam w inne miejsce. Chociaż już Wam powiem, że w ogrodzie mam już go w kilku miejscach, ponieważ, jak mówiłam, ptaki bardzo lubią to roznosić. Tutaj również nie wiem, czy one tak szczelają też, czy coś właśnie przeniosło. Tutaj również jest mała sadzoneczka. Już widać takie małe przebarwienia, te żyłki białe na liściach. Także arum nie lubi suszy, nawożę jak inne rośliny wieloskładnikowymi tymi granulkami, różne nawozy. Nawozy strasznie podrożały o 60%. Dzisiaj jeszcze jechałam do hurtowni sobie kupić i mojej teściowej po starej cenie, nowe już dużo droższe. No, latem, jak już mówiłam, lubi zacienienie, tak żeby nie sadzić na pełnym słońcu, nie lubi suszy. U mnie tu, jak widać, jest kominek z oczyszczalni, także od razu tutaj jest nawodnienie koło niego puszczone. Trafiłam idealnie z jego miejscówką i tu się czuję bardzo dobrze. Teraz czekamy do maja, zakwitnie, gdy kwiaty zostaną zapylone, jego liście po prostu zaczną zamierać i będzie zdobił tylko kolbami. No, także mam nadzieję, że na jego temat dużo dałam. Na suchym terenie wątpię, żeby sobie radził. A jak będzie, to nie będzie duży. U mnie to tak 60-70 centymetrów ma wysokości. No, mam nadzieję, że wyczerpane wiadomości na jego temat. I oczywiście zapraszam, pokażę Wam, jak kwit, jeżeli poznajduję część zdjęć, na pewno gdzieś tam mam w albumach zamieszczanych na moim FB, także jakieś tam zdjęcia powinnam znaleźć. Dobra, ja idę sobie siać rutewkę, ale ja Was zapraszam jeszcze właśnie na kilka ujęć, jak rośnie, jak kwitnie. Zapraszam.